Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale Świat Majstra. W dzisiejszym odcinku będziemy wymieniać silniczek w tej oto kamerce, która się popsuła. Popsuł się w niej silniczek, który nią obracał w tą stronę, w prawo i w lewo. Urwał się kabelek, no i zamówiłem na internecie silniczek. Mam nadzieję, że będzie pasował. No, starałem się zamówić taki, jaki jest tutaj, ale zobaczymy. Jak to się mówi, zamawiałem na pałę, znaczy na pałę. No, sprawdzałem dokładnie, ale zawsze może się trochę różnić wielkością. No, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie ok. Już Wam wcześniej u mnie macie na kanale transmisję na żywo odpaliłem i na tej transmisji sprawdzałem, co się w tej kamerce popsuło. Możecie sobie zobaczyć. No i od tamtego czasu miałem inne zajęcia, tak schodziło, schodziło i tego nie robiłem. No a dzisiaj postanowiłem to zrobić. Dobra, nie przedłużam, zabieramy się do roboty. Najpierw trzeba wyjąć kartę pamięci, która znajduje się tutaj. O, wyjmujemy. Ajejku. Dobra, mamy. Odkładamy na bok. No i teraz tutaj mamy trzy śrubeczki, które musimy odkręcić. O. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, bo one dostały rdzy, ale widzę, że się ładnie odkręcają. Dobra, jedna nam się odkręciła. Teraz druga. Ok. No i trzecia. A trzecią mamy usadowioną ją tutaj. Oj, nie w tą stronę, w tą. Dobra. Ok. I teraz tak. Otwiera nam się tutaj kamera. No i tu mamy, z tej strony mamy, o, chyba za duży. Zaraz zobaczymy. Z tej strony mamy silniczek, który nam kamerę obraca do góry, do dołu. A tu znajduje się silniczek, który obraca nam kamerę w prawo i w lewo. No ale dobrze, zaraz się do niego tam dostaniemy i musimy teraz zrobić tak, o, tutaj odgiąć, przesunąć i tu jest ta śrubeczka i wykręcamy tą śrubkę. Ok. Chyba już ją mamy wykręconą, albo i nie. Jeszcze nie do końca.
Dobra, mamy ją wykręconą. Ok. I teraz tu mamy ten silniczek. I tak jak widzicie, o, urwał się niebieski kabelek, który idzie tutaj. No i teraz, o kurczę, teraz musimy zrobić to tak, że położymy to tak, wyjmiemy ten silniczek, co ja kupiłem, ale on jest chyba przyduży. No. Albo i nie. Zaraz sprawdzimy. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Uwaga. Tadam, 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 tadam. Trochę jest przyduży, ale zobaczymy, może nam się uda go tutaj zamontować. Zobaczymy. Dobra, odkręćmy najpierw to. Te dwie śrubeczki. Jedna, druga. Ok. Mamy ten silniczek i teraz, które tu są do niego? Wsówka jakby taka sama. Teraz to będzie chyba to. Musimy odpiąć go tutaj od tej płytki głównej, tylko jak go tu odpiąć, żebyśmy go nie wyrwali. Tu trzeba delikatnie chyba odgiąć, zaraz zobaczymy. Albo tak nam się wysunie. Chyba tak nam chyba wyskoczy. O, tak nam wyskoczył, dobra. To są te kabelki, to. Teraz jak my go tu przełożymy? Poczekajcie. Trzeba zrobić tak. Tak. Okej. Teraz trzeba to zrobić. Kurczę. Poczekajcie, bo tu nam się wszystko mota. Okej. Dobra. Ciągniemy. Teraz to musi nam przejść tą kostką tu. Co, najpierw sprawdzę, czy to nam się tu uda wpiąć. Nie. Za duża ta jest. O kurczę. Nie takie. Wiecie co? Może zrobimy tak. Jak uda mi się to włożyć tu, a to wejdzie tu.
Kurde. Wiecie co? Będziemy musieli coś pokombinować, tylko jak nam się uda go zamontować tutaj, to zrobimy to inaczej. Wejdzie nam tu. Jakoś nam się on tu trzyma. Elegancko nam wchodzi. Dobra. Wiecie co? Musimy tu spróbować delikatnie nawiercić otwór, żebym mógł wkręcić ten. Żebym mógł wkręcić... No, żebym mógł wkręcić śrubkę. Zabrakło mi zdania. Dobra. Wiecie co? Ja na razie się rozłączę. Na spokojnie to wywiercę i jak wywiercę tutaj dziurkę, to wrócę do Was z powrotem, ok? No ja już jestem z powrotem. Nawierciłem tutaj <clears throat> wiertełkiem otworek i go nagwintowałem. Mam takie małe gwintowniki. No i tutaj znalazłem śrubeczki, która się tutaj wkręci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie ok. No i teraz tak. <clears throat> Będziemy łączyć kabelki, każdy po kolei. I tu podłączmy tą wsówkę z powrotem tu. Nie tak. O, tak. Wepnijmy to. Dobra, wpięliśmy. Ja muszę iść ją sprawdzić. Ten silniczek, który się obkręca, <clears throat> przepraszam, w taki sposób, że muszę iść ją podłączyć, połączyć ją z tym Wi-Fi, które obsługuje tą kamerę, bo to jest nie moja kamera, tylko mojej cioci. <clears throat> Muszę ją podłączyć do przypisanej tej kamerze Wi-Fi, bo to nie jest moja kamera, tylko mojej cioci i muszę pójść, żeby ją podpiąć. W ten sposób sprawdzę, czy silniczek się obkręca. Jeżeli silniczek będzie się kręcił, no to zaizoluję to wszystko porządnie, zabezpieczę, skręcimy i kamera będzie gotowa.
A więc jestem już z powrotem. No i te podłączanie, tak jak było to podłączone, nie zadziałało i musiałem to jeszcze raz podłączyć. I teraz wam powiem, w jaki sposób to musiało być podłączone. Więc tak, kabelek niebieski z niebieskim, czerwony z czerwonym, żółty z żółtym, czarny z różowym i brązowy z pomarańczowym. I w taki sposób silniczek działa, obkręca się. Nie takie. Wiecie co? Może zrobimy tak, jak uda mi się to włożyć tu, a to wejdzie tu. Kurczę. Wiecie co? Będziemy musieli coś pokombinować, tylko jak nam się uda go zamontować tutaj, to zrobimy to inaczej. Wejdzie nam tu. Kurczaczek. Jakoś go tu byśmy wcisnęli. Poczekajcie, jak tu jest teraz ten przymocowany? On był przymocowany chyba tak. O, tak, tak. To ciekawe, czy nam wejdzie ten. A poczekajcie, ile to jest kabelków, tak tam? Raz, dwa. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sorry, że poza kadrem. Teraz sprawdzimy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery i ten piąty urwany. Ten urwany, dobra. To teraz jakbyśmy to, nam by się udało go zamontować tu, to byśmy połączyli z tamtymi i wpięli tam. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Jakby tu zrobić? Sorry, że poza kadrem, ale tak mam tu ciężko. Czekajcie, sprawdzę, jak się nagrywa. Ok, nagrywa się elegancko. Wiecie co? Wiecie co? Coś wymyślimy zaraz. A sporo jeszcze, poczekajcie, sporo jest ten większy dzyndzel od tego. Nie, taki sam. Powinno to wejść. Dobra, tam się będziemy potem z tym martwić. Teraz spróbujmy go tu wepchnąć i przykręcić.
Może jak się uda na jakoś jedną tą go przymocować. Poczekajcie, żeby tu nic nie wyłamać. Kurczaczek. O! O, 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 on jest tu za gruby, kurczę, no. No może się uda, poczekajcie, zrobimy teraz tak. Tak, i tu jest ta mała śrubeczka. O, przykręcimy i teraz zrobimy tak. Uwaga, pomału, pomału, pomału. Kurczę, no.
Dobrze, witam Was z powrotem. Jestem tutaj, przepraszam Was za jadące samochody, no ale jestem na dworzu. Kamera już, tak jak widzicie, została przeze mnie zamontowana. No i proszę bardzo, zobaczcie. Kamera się obraca w naszą stronę. Kamera obraca się w stronę drzwi garażowych. I jeszcze raz. W naszą stronę, w drzwi garażowe. No i do góry, do dołu, że wam nie będę pokazywał, bo działa. Nie będę już tu się bawił, bo już ją ustawiłem tak jak... O, jeszcze w tą stronę, dobra. Bo już ją ustawiłem tak, jak powinna być ustawiona. Więc tak, po tych naszych perturbacjach udało nam się to zrobić. Udało nam się ją podłączyć. Znaczy podłączyć, udało nam się zamontować w niej ten silniczek, który... No więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, komentarzy, łapek w górę, bo Was to nic nie kosztuje, moi drodzy, a mi pozwala to dotrzeć do szerszego grona odbiorców i pozwala mi się rozwijać na kanale. W takim razie do następnego. Bajo!